Czas na ulubieńców pielęgnacyjnych roku 2012. Zacznę od ciała. Tutaj niewiele kosmetyków mnie zachwyciło. Już je zabieram na kolana. Hipoalergiczny scrub cukrowy firmy Pat&Rub. To jest taki wielki słój. Peeling ten nie jest jakoś specjalnie tani, natomiast jest niesamowicie wydajny. Jak widzicie, praktycznie go już zużyłam. Jest świetny, bardzo delikatnie, subtelnie pachnie. Ja nie lubię kosmetyków pielęgnacyjnych do ciała, które mają jakiś taki wyraźny zapach, ponieważ od zapachu uważam, że są perfumy, natomiast kosmetyki pielęgnacyjne powinny przede wszystkim pielęgnować. Ma bardzo subtelny zapach, rewelacyjnie wygładza skórę, może nie jest jakimś takim mocnym drapakiem, ale jednak ją wygładza. No i oprócz tego fajnie ją pielęgnuje, ponieważ nawilża, lekko natłuszcza i jeżeli macie taką normalną skórę, nie jakąś przesuszoną, nie trzeba już po użyciu tego scrubu używać balsamu, co dla mnie na przykład osoby, która absolutnie, jeżeli chodzi o balsamy do ciała, ma amnezję, jest świetnym wyjściem. Krem do stóp firmy Mariza. Nawilżająco wygładzający z lawendą, mocznikiem i z woskiem pszczelim. Nie mam jakiegoś bzika na punkcie moich stóp czy dłoni. Ta pielęgnacja taka naprawdę bardzo podstawowa, chociaż na pewno powinnam się bardziej przyłożyć. Natomiast ten krem przede wszystkim ślicznie pachnie, uwielbiam zapach lawendy w ogóle. Dobrze pielęgnuje moje stopy, zmiękcza naskórek, nie mam do niego żadnych zastrzeżeń. Pianki i żele do golenia firmy Venus. Tutaj akurat mam piankę, ale najbardziej zachwycił mnie żel, który miałam całkiem niedawno, go skończyłam i wyrzuciłam, ponieważ nie robię jakichś dziwnych projektów w denko, więc nie zbieram pustych opakowań, od razu je wyrzucam do kosza. Tutaj mam piankę o zapachu melona, miałam też piankę o zapachu żurawiny, no i właśnie ten genialny żel do golenia. Niedrogie, naprawdę świetnie się sprawdzają, bardzo dobre, nie wiem po co przepłacać, kupować jakieś droższe produkty, skoro ta nasza Venus jest całkiem, całkiem przyzwoita. I ostatni produkt z kategorii ciało to balsam delikatnie brązujący firmy FlosLek. Ma taki karmelowy, dosyć słodki zapach, których ja nie lubię, organicznie wręcz w kosmetykach, natomiast nie wyczuwa się w nim tego tak zwanego samopalającego smrodku, który towarzyszy wielu balsamom i samopalaczom. Zapach ten jest na tyle smakowity, że jak się wysmaruję tym balsamem, to moja Lilka zaraz przybiega mnie liże. Bardzo subtelnie, delikatnie brązuje skórę, pielęgnuje ją, wygładza, jest taka nawilżona, elastyczna, gładka, taka lekko połyskująca wręcz nawet. Polecam, naprawdę niedrogi i dobry produkt. Jeżeli chodzi o pielęgnację ciała, to by było wszystko. Przechodzimy do pielęgnacji twarzy. Mycie twarzy. Miałam tutaj kilka produktów, które naprawdę mi się spodobały, różne naturalne mydła typu Alep i tak dalej. Natomiast ograniczam się do dwóch. Kolagenowy żel do mycia twarzy jest dosyć drogi, ale bardzo wydajny i generalnie świetnie sprawdza się w pielęgnacji skóry, ponieważ nie tylko ją myje, ale właśnie łagodzi podrażnienia. Lili właśnie wróciła ze spaceru.
Łagodzi podrażnienia, nie ściąga skóry, naprawdę jest godny polecenia. Oraz mydło z ozonem. Jest to firma Scandia Cosmetics. Lili! Oraz mydło z ozonem Scandia Cosmetics. Również świetnie myje twarz, nie ściąga jej jakoś wybitnie, nie wysusza, bardzo dobrze się sprawdza. Jestem fanatyczką maseczek do twarzy, dlatego też w pielęgnacji zwykle twarzy nie szaleję na punkcie kremu do twarzy, natomiast wszelkie maseczki i sera muszą zawsze u mnie być. W tym 2012 roku uwielbiałam nakładać na twarz maseczki nawilżające. Moim ulubieńcem stała się maseczka firmy Dermedic Hydrain Hyaluron. Naprawdę świetnie nawilża, relaksuje, odpręża skórę. Maseczki w saszetkach firmy również Dermedic, Normativ, maseczka aktywnie matująca. Ona jest chyba z białą glinką, z tego co pamiętam, bo mam już którąś z kolei saszetkę. Naprawdę fajnie tak ściąga skórę, oczyszcza, ale nie wysusza, nie ma jakiegoś dyskomfortu podczas gdy ją mamy na twarzy. Również polecam. Nieśmiertelne główienko słowika japońskiego, czyli Uguisu No Fun. Co tu jeszcze z maseczek mogę Wam pokazać? A, tak, spirulina, czyli algi morskie, akurat moje pochodzą ze sklepu Zrób Sobie Krem. Również podstawa mojej pielęgnacji maseczkowej. Dwa kremy mnie zachwyciły w tym roku do twarzy. Był to Rilastil, jest to firma Instituto Ganassini. Jest on skierowany do cery z problemami naczynkowymi, natomiast ma taką właśnie fajną, lekką, zielonkawą barwę, natomiast ja nie mam problemu z naczynkami raczej, tam mam kilka wokół nosa, ale to wszystko. Natomiast świetnie nawilża, nie podrażnia, nie zapycha przede wszystkim, ponieważ ja się panicznie boję tego zapychania w kremach do twarzy. Naprawdę świetny, świetny produkt, ładnie pachnie. Oraz mój hit absolutny, lekki krem do cery trądzikowej. Jest to krem z zestawu do samozrobienia. Zestaw ten pochodzi ze strony kolorowka.com. Niedługo wrzucę filmik, jak go zrobiłam, ponieważ filmik nakręciłam, krem już dobija do dna, a filmiku jeszcze nie wrzuciłam o wstydzie, ale już niedługo go wrzucę. Jeszcze muszę dobrać dźwięk. Naprawdę świetny krem, on jest z olejem tamanu. Właśnie tą taką delikatną woń tego oleju tamanu ma. Mi ona akurat nie przeszkadza, barwę też ma taką lekko zielonkawą. Oprócz tego, że nie zapycha, całkiem nieźle nawilża, chociaż cery przesuszone czy dojrzałe mogą cierpieć na niedosyt, jeżeli chodzi o nawilżanie skóry. Fajnie tak zalecza wszelkie niespodzianki, uspokaja, koi skórę. Naprawdę jest godny polecenia. Nie jest jakiś bardzo ciężki i trudny do wykonania. Wszystko mamy odmierzone, wystarczy wlać, tam zmieszać i już mamy naprawdę bardzo dobry krem za niewielkie pieniądze.
Wspominałam Wam, że oprócz maseczek bardzo lubię wszelkie sera do twarzy. Serumy, sera. Dwa sera skradły moje serce, jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy. Jest to gotowe już serum ekoAmpułka1 firmy Pat&Rub do skóry wrażliwej i suchej. Nie należy ono do najtańszych, ale ma całkiem fajny, krótki skład. Kuszą mi też inne ekoampułki z tej firmy, ponieważ widziałam tam całkiem ciekawe i o bardziej rozbudowanych, naturalnych składach. Ta się świetnie sprawdziła. Gdy mi się skończyła, byłam wręcz zasmucona tym faktem, ale znalazłam fajny zamiennik. Może nie mają bardzo podobnych składów, natomiast jeżeli chodzi o działanie właśnie takiego kojenia, nawilżenia, wygładzenia lekkiego napięcia, profilaktyki przeciwzmarszczkowej, to działanie jest podobne. Jest to eliksir liftingująco-wygładzający z nanokoloidami złota, który również jest ze sklepu kolorowka.com, występuje w takim zestawie do zrobienia sobie samemu. Jego już pokazywałam Wam tutaj na YouTube, jak go zrobić. I te dwa sera bardzo, bardzo polubiłam. Podstawą mojej pielęgnacji takiej właśnie, bo moja skóra jest taka bardzo szalona, bardzo kapryśna i wybredna, są olejki z drzewa herbacianego. Tutaj akurat mam dwa, Zrób sobie krem i The Body Shop. Co tutaj jeszcze, jeżeli chodzi o twarz? Kremu do twarzy Wam pokazywałam, kremy pod oczy miałam gdzieś, ale też wyrzuciłam już chyba opakowanie, bo mi się skończył krem pod oczy firmy Dermedic. To jest mój ulubiony krem pod oczy. Jeżeli chodzi o półprodukty, które dodaję do kosmetyków gotowych, to kwas alfa-liponowy. Tutaj go w niewielkiej ilości do porcji tego kremu, <laughs> lekki krem do cery trądzikowej. Wzmacnia jego działanie takie właśnie przeciwtrądzikowe, przeciwniespodziankowe oraz tak, mam tutaj kwas migdałowy, który też jest podstawą mojej pielęgnacji. Robię z niego toniki, złuszczam się nim, czyli peeling kwasem migdałowym, to też podstawa już od kilku, kilku lat dobrych mi towarzyszy. Oraz dwa produkty, półprodukty, które dodaję do toników, to biosiarka i ekstrakt z kory wierzby białej. Te dwa produkty również mają takie działanie antybakteryjne, przeciwtrądzikowe. Dodaję je do toników, do twarzy, pochodzą ze sklepu Zrób sobie krem. Jeżeli chodzi o twarz, to był... Aha, jeszcze nie wszystko, ponieważ moim najlepszym the best tonikiem, jeżeli chodzi o twarz, jest tonik, który sama sobie robię z kozieradki. Kupuję nasienie kozieradki za całe 2 zł w aptece. Zalewam łyżkę pół Szklanki gorącej wody, wrzącej wody zalewam właśnie tą łyżkę tego nasienia kozieradki, przykrywam talerzykiem, odstawiam na 15 minut i przemywam tą twarz. To naprawdę świetna sprawa, ponieważ również pomaga mi walczyć z niespodziankami, tylko trzeba uważać, żeby za długo po nałożeniu na twarz nie zwlekać i od razu praktycznie nałożyć krem, ponieważ dosyć szybko zaczyna się skóra tak ściągać, takie nieprzyjemne uczucie ściągnięcia, ale warto. Pachnie troszeczkę bulionem, bo kozieradka, nie wiem czy wiecie, jest składnikiem przyprawy curry i ma taki właśnie charakterystyczny zapach, natomiast jest świetna, jeżeli chodzi o problemy na naszej skórze, na twarzy. Twarz za nami, teraz czas na włosy. Jak wiecie, w roku 2012 postanowiłam wziąć się za swoje włosy i zafundować im taką świadomą pielęgnację, ponieważ wołały już o pomstę do nieba. Były naprawdę zmasakrowane, natomiast w końcu lipca zafarbowałam je farbą apteczną, która po prostu je kompletnie dobiła. Zaczęły tak masakrystycznie wręcz wypadać garściami. Tutaj na skroniach miałam praktycznie już łyse placki, że po prostu powiedziałam sobie stop. Koniec farbowania chemicznego i dlatego sięgnęłam po henny. Te henny akurat ta firma Khadi, którą kupuję na Archipelagu Piękna, orzechowy brąz i tutaj jest henna z amlą w odcieniu czerwieni. Szampon, który również pomógł mi uporać się z wypadającymi włosami. Genialny, naprawdę świetny, rewelacyjny, ale dosyć drogi szampon. Natomiast uważam, że warto, ponieważ jest wydajny. Pięknie pachnie takim rozmarynem. Firma Biokap. Naprawdę ogranicza wypadanie włosów. Oczywiście warto go podtrzymać kilka minut na głowie, ponieważ wiadomo, jak umyjemy nim włosy, zaraz go spłuczemy, to nie ma bata, nie zadziała. Jest gęsty, jest wydajny, pięknie pachnie, bardzo fajny skład, gorąco polecam. W olejowaniu. Polska, a nawet powiem łódzka firma Oilmedica wypuściła w tym roku maskę i odżywkę do włosów. Jest ona na bazie oleju kokosowego, wzbogacona 8 składnikami odżywczymi, m.in. ekstraktem z owoców amli, olejkiem rozmarynowym, olejkiem z trawy cytrynowej, z rycyny oraz henny. Ma ona postać stałą, ponieważ głównie zawiera olej kokosowy, który w niższej temperaturze ma właśnie taką stałą postać, dlatego też trzeba włożyć tą butelkę do ciepłej wody, żeby móc skorzystać z tego oleju, ponieważ moje włosy po tych wszystkich problemach z farbowaniem i po tych wszystkich eksperymentach, które spowodowały, że są takie, a nie inne, stały się wysokoporowate, czyli olej kokosowy głównie na włosy porowate wysoko źle wpływa, dlatego też stosuję go tylko i wyłącznie na skórę głowy, ponieważ nawet szkoda mi go na całe włosy, zawiera takie fajne rzeczy, które chciałabym, żeby zostały dostarczone moim cebulkom włosa, a nie powlekły mój martwy włos. Dlatego też wcieram go w skórę głowy. Drugim olejem, który naprawdę Fajnie sobie działa. Jest olej z korzenia łopianu z ziołami firmy Nami. Kupiłam go w aptece dos.pl za około 30 zł. Nie jest najtańszy, dlatego też używam go wyłącznie na skórę głowy. I naprawdę, naprawdę działa. Bardzo gorąco go polecam. Kolejnym olejem jest olejek do masażu firmy Archipelag Piękna. Bardzo przyjemnie pachnie, ma fajny, naturalny skład. Ja go używam akurat nie do masażu, tylko na końcówki włosów w celu zabezpieczenia ich przed zniszczeniem. Jeżeli Wasze końcówki włosów lubią się rozdwajać, to taki olej sam nie da rady, dlatego też warto nałożyć warstwę ochronną silikonów. Występują one w takich preparatach typu jedwab w płynie. Oczywiście jedwabiu zwykle tam nie ma, natomiast właśnie jest cała masa silikonów, które nie są wcale takie złe, nie należy ich unikać, ponieważ one fajnie działają jako taka warstwa ochronna, chronią nasze włosy przed mechanicznymi uszkodzeniami, dlatego też, zwłaszcza na końcówki, warto sobie taki jedwab w płynie stosować. Ja gorąco polecam niedrogi jedwab w płynie firmy Green Pharmacy o całkiem fajnym składzie. Miałam różne alfa parfy, kapilium i takie inne cuda, jeżeli chodzi o tego typu preparaty, które są o wiele droższe, natomiast ten jedwab jest o wiele lepszy, ma bardzo fajny skład, jest niedrogi, natomiast dosyć ciężko dostępny, dlatego warto go poszukać, bo naprawdę warto, nie kosztuje wiele, a <laughs> wyleciał mi drugą stroną. Nie kosztuje wiele, a naprawdę dobrze zabezpiecza końcówki włosów. Całą długość włosów zwykle używam oleje typu Rossmann Firmama w tym różowym opakowaniu, albo olej z nasion, z pestek winogron. Teraz zamierzam kupić zwykły olej lniany, dlatego też nie pokazuję Wam tych olejów. Jeżeli chodzi o odżywki, to nadal szukam zamiennika wycofanej z Rossmanna Isany z olejem z babasu. Bardzo, bardzo lubię tą odżywkę. Mam jeszcze chyba jedno opakowanie zabunkrowane gdzieś w łazience. I do tej pory nie znalazłam równie taniej i dobrej odżywki takiej, której mogę wykorzystywać do OMO, czyli do tego całego procesu mycia włosów, odżywka, mycie, odżywka. Czyli jeżeli chodzi o odżywki, to generalnie tylko tą polecam. Szukam nadal dobrego zamiennika. Maski do włosów. W tym roku kupiłam sobie 3 wielkie maski. Do tej pory wszystkie w sumie przetestowałam, natomiast ta jedna na razie przypadła mi do gustu. Jest to maska Slick Line. Tak się prezentuje. Ja akurat wzięłam litrowe opakowanie, ponieważ no, przez to, że moje włosy są dosyć zniszczone, bardzo często stosuję maski. Nie jest to tylko raz w tygodniu, a czasami 2-3 razy w tygodniu. Jest to firma Stapiz. Kupiłam oprócz niej jeszcze Kallos i tą bananową Slick Line, nie Slick Line, tylko no w każdym razie bananową, tutaj gdzieś umieszczę jej nazwę. Fajne są to odżywki, mają fajne składy, ale dla mnie zbyt intensywnie pachną, nawet ta chyba, dlatego też najbardziej mi ta przypada do gustu, ponieważ mimo że ma dosyć intensywny zapach, to jednak nie jest on taki wyrazisty jak w tamtych odżywkach.
maskach. No dosyć mocno pachnie, ale no myślę, że ten zapach najmniej mnie irytuje, dlatego stała się ona moją ulubioną maską do włosów. Mówiąc o włosach, nie mogę zapomnieć o siemieniu lnianym, które oprócz tego, że piję codziennie, to też wykorzystuję jako taki naturalny nawilżacz i środek stylizujący. Robię tak zwanego glutka lnianego i układam na niego włosy. Świetny stylizator właśnie do włosów takich kręconych jak moje. Bardzo dobrze też sprawdza się jako dodatek do masek, odżywek, ponieważ bardzo fajnie nawilża i skórę głowy, i same włosy. Dlatego też siemię lniane w mojej kuchni zawsze musi być. I kozieradka, o której już Wam wspominałam przy okazji pielęgnacji twarzy, nasienie kozieradki, oprócz tego, że świetnie się sprawdza na skórze twarzy jako taki tonik ściągająco, oczyszczający, łagodzący, to też kozieradka jest przede wszystkim genialna, jeżeli chodzi o wypadanie włosów. Przygotowujemy ją, jeżeli chodzi o włosy, tak samo jak w przypadku pielęgnacji skóry twarzy, czyli jedną łyżkę zalewamy pół szklanką szklanki wrzątku, przykrywamy na 15 minut, żeby się zaparzyło i ten płyn wcieramy nawet codziennie w skórę głowy. Fajnie nam w ogóle unosi, widzicie, moje włosy są dosyć uniesione od głowy, fajnie odbijają, fajnie właśnie podnosi Lili, fajnie podnosi włosy, odbija od skóry głowy i przede wszystkim bardzo szybko hamuje wypadanie włosów. Jest to po prostu genialny środek, niedrogi, ponieważ kosztuje około 2 zł. Gorąco, gorąco Wam polecam. Pielęgnację mamy za sobą, teraz czas na takich niekosmetycznych ulubieńców. Zapraszam.